Witam Was serdecznie, mówi Kredka. Tym razem pokażę Wam, jak przygotować pyszne i chrupiące gofry. Do miski dodajemy dwie szklanki mąki pszennej. Następnie oddzielamy białka od żółtek i dodajemy do miski same żółtka. Dolewamy dwie szklanki mleka, szczyptę soli, łyżeczkę proszku do pieczenia i około 1/4 szklanki oleju. Ubijam białka z dwóch jajek na sztywną pianę, odkładam na bok i miksuję ciasto. Gdy ciasto mam już dobrze zmiksowane, dodaję ubite białka i mieszam, aż nie będzie grudek. Tak wygląda konsystencja ciasta. Teraz przygotowuję gofrownicę. Moja ma już swoje lata, jednak bardzo dobrze piecze i działa bez zarzutu. Nie smaruję jej już dodatkowo olejem. Nie ma takiej potrzeby ze względu na to, że dodałam olej do ciasta. Nic nie będzie przywierać i nic się nie będzie przypalać. Nakładanie ciasta na gofrownicę wymaga nieco wprawy, ponieważ gdy damy za dużo ciasta, to wypłynie nam bokami, a gdy za mało, to znowu gofry będą niedopieczone z góry. Dlatego trzeba wyczuć swoją gofrownicę i metodą prób i błędów dojść do właściwej ilości nakładanego ciasta. Po kilku minutach sprawdzam gofry. Moje są jeszcze zbyt blade, dlatego dopiekam je jeszcze chwilę. Gofry wyciągam za pomocą wykałaczki, aby nie uszkodzić powłoki gofrownicy.
Tak wyglądają gotowe gofry, są pyszne i chrupiące. Najlepiej jeść je od razu po przygotowaniu z dodatkiem bitej śmietany, owoców lub innych ulubionych dodatków. Po przepis zapraszam Was na mojego bloga światkredki.blogspot.com. Link znajdziecie na dole. Zapraszam również do subskrypcji kanału i obejrzenia innych moich filmów. Pozdrawiam!